Dzień dobry kochani, to ja, wasz ulubiony youtuber. Przyznam szczerze, że miałem dzisiaj nie nagrywać vloga, nie było takiego planu, ale jak się obudziłem, stwierdziłem, że muszę wykorzystać tę energię, która dzisiaj na mnie z niebios zstąpiła. Mamy piękny, naprawdę upalny dzień, jest godzina ósma trzydzieści, a jest słoneczko, jest pięknie. W ubiegłym tygodniu pogoda cały tydzień była taka, ale od ostatnich trzech dni jakoś tak się troszkę ta pogoda zepsuła. No i dzisiaj mamy już cudowny poranek, idziemy na śniadanie, czekam na Przemysława, aż się wygramoli z pokoju, także zapraszamy Was serdecznie do spędzenia tego pięknego, upalnego i słonecznego dnia z nami. Tutaj znajduje się główna restauracja, w której codziennie jemy posiłki. Ja nie wiem, czy Wam mówiłem, ale jesteśmy tutaj z wycieczką zorganizowaną. Mamy all inclusive, możemy jeść o każdej porze dnia i nocy. Tutaj znajduje się taras słoneczny, na którym codziennie wcinamy śniadanko. Bardzo ciepło, bardzo słonecznie tutaj jest. Zobaczcie, wszyscy sobie już, już jedzą i tak się zastanawiam cały czas, nie wiem, co mam ze sobą zrobić, gdzie ten Przemysław się podziewa, ale może jeszcze w międzyczasie pokażę Wam tę piękną fontannę. Bardzo fajnie jest tutaj koło niej usiąść, jak wieje. O, zobaczcie, a tam idą nasi znajomi, których nie spodziewaliśmy się, że tutaj do nas e, dojadą, ale są. Nie wiem, czy będą sobie życzyli, aby to opublikować, ale <laughs> witam Was serdecznie.
Mieliśmy dzisiaj nagrywać ze śniadania, jak one wyglądają, co tutaj serwują. Zobaczcie, to z niego zostało. A tutaj proszę, Imprezowicz, pierwsza liga.
Przemysław, ja sobie zupełnie inaczej wyobrażałem ten dzień, ale naprawdę dzisiaj jest tak sprzyjająca energia. Uważaj, żebyś się z tych schodów nie zrzucił. Nie wiem, czasami jest po prostu tak, że człowiek się budzi, ma pełną energię, humor fantastyczny, oczywiście poprawiony odrobiną. Sami wiecie czego, ale chciałem powiedzieć też o tym, że planowałem sobie, że nagram śniadanie, pokażemy, co jest do jedzenia, jakie owoce, że te omlety na żywo i w ogóle. No i co?
Wyszło jak zwykle, no. No niestety, takie, takie to są właśnie plan, plany z tobą.
Lepiej ze mną nic nie planować, po prostu spontaniczne zachowania i decyzje w moim życiu są najbardziej takie naturalne.
I jaki mamy plan teraz?
No idziemy teraz poszukać miejsca odpowiedniego, e, jakiś leżak. Zajmiemy też Ewie i Andrzejowi miejsce. Jaki my możemy mieć dzisiaj plan? Nagrywamy vloga, odpoczywamy i bawimy się.
Myślałem, że, po, że powiesz morsujemy.
Tú la mitad de mi corazón, baby, tú y yo Sintiéndonos, sintiéndonos. Hazme el amor, baby, el que tanto dice tenerme. Yeah. Hazme el amor, pa' que matemos la curiosidad. Yeah. Tú sabes mejor que esos besos son los que dan suerte. Yeah. Hazme el amor, olvidarnos de nuestra realidad. Yeah, te conozco poco y me provoca tanto cuando estamos en la cama. Esas ganas de hoy que nos tenemos no se dejan pa' mañana. Mi color favorito es verte, verte desnuda solita pa' mí. No estoy seguro si tú estás consciente que te adicto a querer de ti. Es que ya, baby, que se da, se da. Si es contigo, vamos al cien. Yeah. Hazme el amor, baby, el que tanto dice tenerme. Yeah. Hazme el amor,
My właśnie przyjechaliśmy do bazy windsurfingowej, ale kochani, nie martwcie się, to nie my będziemy pływali, po prostu jesteśmy tutaj zaproszeni, ponieważ Ewa z Andrzejem będą pływali, stwierdziliśmy, że się z nimi zabierzemy, także pokażemy wam zatem i tę bazę oraz hotel. Jesteśmy pod Melią na Fuerteventurze. Jestem bardzo ciekawy, jak tutaj warunki, także bądźcie z nami.
la curiosidad. Tú sabes mejor que esos besos son los que dan suerte. Hazme el amor, olvidarnos de nuestra realidad. Me dice que no la pruebe, que me gustará. Si no quiero algo serio, que no vaya más. Me tiene adictivo a ese mirar y esos labios, baby, que
Ja takiego, kochani, filmu wam jeszcze nie nagrywałem, ale tutaj warunki nie sprzyjają. To nie jest absolutnie klimat dla youtuberów, także chowam się pod ręcznikiem i zaraz wam opowiem więcej.
besar. Tú eres como el deseo que tuve de niño y ahora ese sueño que ya es realidad. Los dos sabemos dónde va el camino, directo a la ducha, baby, vamos a hacerlo ya. Es que ya, baby, que se da, se da. Si es contigo, vamos al cien. Yeah. Hazme el amor.
Boże, jak mi to dynda, ja się nie skupię przecież na tym, co mam powiedzieć.
Ciężkie, ciężkie warunki pracy, no niestety.
Dobrze, ale skupmy się, Przemysław, zapnij guzik w koszuli, bo to bardzo nie ten. Tutaj w rękawie przecież ci pokazuję. Z racji tego, że ten film miał wyglądać nieco inaczej, stwierdziliśmy, że takim bonusem i prezentem od nas będzie to, że opowiemy o tym, jak się poznaliśmy, jak wyglądało nasze poznanie, ponieważ wczoraj dałem wam możliwość zadawania nam pytań na Instagramie.
Gdzie?
Ja wiem, że nie wszyscy Instagram mają, ale No, była taka opcja i pojawiło się naprawdę bardzo dużo pytań o to, jak się poznaliśmy, kto zainicjował spotkanie i w ogóle całą tą relację, więc no, myślę, że możesz, Przemysław, rozpocząć opowiadanie.
Nie, ja myślę, że to ty powinieneś rozpocząć, bo to ty zainicjowałeś kontakt i generalnie ja jestem przyzwyczajony już do tego, że ty przekręcasz każdą historię, którą opowiadasz, więc ja z miłą chęcią posłucham sam i się dowiem, w jaki sposób się poznaliśmy, bo pewnie jest to inna <laughs> historia niż ta, która faktycznie miała miejsce.
Za każdym razem, jak opowiadamy nasze poznanie i te początki naszym znajomym, to wszyscy po prostu padają ze śmiechu i zawsze jest niesamowita awantura, wymiana zdań i ja mam swoją wersję, Przemysław ma swoją wersję, oczywiście moja wersja jest tą prawdziwą, a Przemysław chciałby, żeby chyba tak było, więc kiedyś miałem taki moment, że bywałem w bardzo popularnym klubie w Warszawie na ostatnim piętrze z tarasem i było kilka razy, że nie zjawiłem się tam. No i później oglądałem zdjęcia na Facebooku chyba, tam była relacja z imprezy. Przeglądam, przeglądam, przeglądam i mówię, kurczę, a ten to kto? Pamiętam każdą osobę, znałem naprawdę w tym miejscu wszystkich, więc jeżeli widziałem nową twarz, to było dla mnie to coś dziwnego i stwierdziłem, że Przemysława dodam do znajomych na Facebooku. Tak też zrobiłem. No i później Przemysław do mnie napisał wiadomość, że czy my się...
I widzisz, już, już nie. Pierwsza część historii była prawdą, oczywiście fakt. Byłem w tym klubie i był to pierwszy, jedyny raz, kiedy tam byłem, więc miałeś po prostu dużo szczęścia, że akurat ktoś zrobił wtedy zdjęcie i dodał je na Facebooka, żebyś mógł mnie wyhaczyć, więc generalnie nie wiem, kto to był, powinieneś tej osobie podziękować. Dwa, faktycznie Patryk dodał mnie na Facebooku do znajomych, a ja nie, nie, a ja ignoruję po prostu wszystkie zapytania od ludzi, których nie znam i tym razem zrobiłem dokładnie to samo, po prostu zignorowałem zaproszenie.
I napisałeś do mnie. Nie, absolutnie tak nie było.
Tak.
Napisałeś do mnie, czy się znamy.
Nie. Nie. Później, parę dni później e, zaobserwowałeś mnie na Instagramie i mówię sobie, może co za psychopata, co, co to w ogóle za, za ko- co to, co to za koleś?
Mm-mm. No na pewno. Ja, który nigdy nikogo nie zaczepiałem, nie.
Tak, oczywiście, że tak, tak było.
Przemysław, nie opowiadaj takich rzeczy.
Ja sobie pomyślałem, Boże, co za psychopata. Nie znam kolesia, dodaje mnie na, na, na Facebooku do znajomych, obserwuje mnie na Instagramie, mówię sobie jakiś, jakiś stalker. Ale później sobie myślę, kurczę, może jednak gdzieś się poznaliśmy, a nie potrafię sobie przypomnieć i zapytam się po prostu, czy, czy, czy my się w ogóle znamy.
Pisałeś do mnie od samego początku.
<laughs> Ja na pewno bym do ciebie napisał. No i tak po prostu napisałem do Patryka i oczywiście tutaj najbardziej banalny tekst. Ja się zapytam Patryka, czy się znamy, a Patryk mówi nie, ale możemy się poznać. Ja by sobie, ja mówię sobie, uuu, z polotem, z polotem, z polotem, no, tak było.
No tak, to muszę przyznać, że tak napisałem, ale żeby nie było. Ja po prostu rzadko miewałem tak, że ktoś przykuł moją uwagę i się po prostu odzywałem, więc no czuję, że cię kopnął po prostu zaszczyt, Przemysław. To nie spotyka się takich rzeczy na co dzień.
Ja nie wiem, co zrobiłem w poprzednim życiu, że po prostu Tak to się życie moje potoczyło tym razem.
No, ty ręce do Boga byś złożył, a nie tak cały czas gadasz takie rzeczy.
No.
Kochani, więc było właśnie tak, jak ja powiedziałem. Przemysław to troszeczkę przeinaczył.
Nie.
No i później pam-
Dajcie znać, komu bardziej wierzycie.
No i później wyjechałem z moim przyjacielem do spa i wracając z tego wyjazdu stwierdziłem, że napiszę do Przemysława, zapytam, co u niego słychać i no ewentualnie może się z nim spotkam. Ja teraz mówię i nie było całej mojej rodziny wtedy w Warszawie, moi dziadkowie wyjechali, mój brat z Anią też gdzieś wyjechali, moich rodziców nie było, bo to był właśnie początek wakacji, nie, to był środek wakacji chyba.
Nie, to też...
No i stwierdziłem, że nie będę jak ta siermięga siedział w domu, tylko no jak się już napatoczył, no to się z nim spotkam w końcu i umówię. Więc tak to było.
Nie, to jest zupełnie inna historia. Potem, jak Patryk już zainicjował ten pierwszy kontakt, nie, ale możemy się poznać, bo mordował mnie wiadomościami tak, że myślałem, że po prostu jak spotkam tego kolesia,
Nie no, Przemysław, nie opowiadaj, bo ludzie powiedzą, że jestem jakiś nienormalny.
to mu, to mu skręcę kark, bo miałem cię po prostu dosyć. Obrażałeś się na mnie, jak ci przez pięć minut nie odpisywałem na wiadomość, bo na przykład bo na przykład brałem prysznic albo w tym momencie sobie gotowałem obiad i no, ja nie siedzę na telefonie, a ty jako po prostu millennials, uzależniony od social media, jak nie dostawałeś odpowiedzi na wiadomość przez pięć minut, to generalnie już, już było zadyma, już było obrażanie się, już były sceny, dramaty i tak dalej.
To było później.
No i później jeszcze przez kilka dni ze sobą pisaliśmy, gdzie po prostu ja zbywałem temat.
Tu się muszę zgodzić.
No i tak było, tak było. Zbywałem trochę temat i e, jakoś doszło do tego, że stwierdziliśmy, dobra, spotkamy się, mówię sobie.
Ja stwierdziłem, że się spotkamy, ponieważ nie miałem co zrobić ze sobą w ten szary dzień.
Tak, a ja stwierdziłem sobie, dobra, spotkam się z nim, będzie beznadziejnie, przestanie do mnie pisać. <laughs> Takie miałem podejście, jadąc na to spotkanie, no i niestety nie wyszło, więc <laughs> chodzę z tą kulą u nogi już.
No, słuchaj, zawsze może wyjść inaczej. Ludzie tutaj pytają, czy my się kłócimy, czy my mamy awantury. Może się, wiesz, piekło rozpętać w tej sekundzie.
My, my, się nie kłóci, my się nie kłócimy, bo mamy zupełnie dwie różne wersje i Patryk żyje w swoim świecie, ja żyję w swoim świecie.
U mnie? Nie, ty to jesteś naprawdę jakiś po prostu szalony. Jak ja bym ciebie posłuchał, to bym pomyślał, że z tobą coś jest nie tak.
No, a słuchałeś kiedyś siebie?
Nie, odsłucham ten materiał, który teraz nagrywamy.
No właśnie. <laughs>
No, trochę prawdy w tym, co powiedziałeś, było, że mnie jakby olewałeś i zbywałeś, ale na pewno ja do ciebie nie napisałem pierwszy, nie ma takiej w ogóle możliwości.
Nie, no ja napisałem pierwszy, no bo zastanawiałem się, jak bardzo psychiczny jesteś, bo nie znasz mnie, a wysyłasz mi zaproszenia i obserwujesz mnie na Instagramie.
No.
Ja wiecie, kiedyś byłem jeszcze taki incognito. dziesięć, gdzie
No ty tutaj w Polsce nikogo nie znałeś, to były twoje początki w Polsce, prawda?
całe dziesięć followersów na, na Instagramie, wstawiałem zdjęcia z piwa i zabytkowych kamienic, <laughs> więc
Piwa. Albo piwka na, na tle Wisły.
także to był właśnie mój...
Zobaczcie, na kogo Przemysław wyrósł dzięki mnie.
Tak, ale to racja, no. Wyci- wyciągnąłeś ze mnie to, co najlepsze.
No ale... I vis-a-vis, jak to mówi Wioletta Kubasińska z Brzyduli.
Także wracając do tematu naszego spotkania, umówiliśmy się W parku, gdzie niedaleko też mieszkałem, bo stwierdziłem sobie, idę tam, żeby było beznadziejnie, wrócę szybko do domu, więc nie chce mi się jeździć nie wiadomo jak daleko, więc wybrałem po prostu park, gdzie miałem najbliżej, żeby tam się spotkać.
No mi to akurat pasowało, bo było to w takim zaciszu, nie było tam też dużo osób, był parking, mogłem podjechać, wysiąść kulturalnie. No i słuchajcie, na tym spotkaniu my siedzieliśmy do siebie po pierwsze prawie plecami. Weź odwróć się, bo ja nie mogę ruszyć statywem.
Nie, nie,
Siedzieliśmy do siebie tak.
nie. Jeszcze zanim usiedliśmy, byliśmy kawałek się przejść i tam była taka bu- budka.
Tak, budka z tym barkiem jabłko mięta. Pamiętam to jak dzisiaj. No i ja do Przemysława mówię, słuchaj, czego ty się napijesz? No tam za dużego wyboru nie było, więc no mówię, nie wiem, wybierz sobie coś. A Przemysław do mnie mówi, nie, nie, ty zapłać za siebie, idź tam na leżak, a ja sobie wezmę.
Tak.
Tymbark za złoty siedemdziesiąt.
No nieważne ile kosztował. Ja mówię sobie, nie znam kolesia, nie chcę, żeby, nie chcę, żeby, żeby za mnie płacił, bo jeszcze będzie czegoś ode mnie chciał.
Niezależny.
Mówię, nie chcę żadnych długów.
A co ja mógłbym od ciebie chcieć?
No właśnie, no właśnie.
Błagam.
Więc e, powiedziałem, że ja za siebie zapłacę i nie chcę tutaj żadnych zobowiązań. <laughs> Powiedziałem Patrykowi, jeszcze wskazałem palcem, gdzie ma iść i usiąść, <laughs> gdzie ma iść i usiąść.
Idź tam na leżak.
A Patryk po prostu zawinął swojego tymbarka i poszedł po prostu grzecznie na leżaczek.
Ja... No bo jak ja usłyszałem, że osoba, która mnie nie zna, palcem mi jeszcze wskazuje miejsce, co ja mam robić i gdzie ja mam iść, no słuchajcie, no to nie jest dziwne.
Widzisz? Podobało ci się po prostu to, że spotkałeś na swojej drodze kogoś, kto cię ignorował.
Kto mnie ignorował? Chyba tak.
Tak. No i usiedliśmy w końcu z tymi tymbarkami na leżaczkach, które były zwrócone plecami do siebie i w ten sposób rozmawialiśmy.
Na leżaczkach. No, mi nie przyszło do głowy, żeby go obrócić, a Przemysław nie chciał na mnie w ogóle patrzeć, więc już w ogóle ja mówię, on do mnie mówi i na mnie nie patrzy, więc co?
I
Ja głowa w drugą stronę i tak samo. No i tam rozmawialiśmy, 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 jakoś tam gadka tak niby się kleiła, niby nie. Wsiadłem do samochodu po spotkaniu i jako kulturalny człowiek, kulturalna osoba stwierdziłem, że napiszę Przemysławowi wiadomość, że dziękuję za spotkanie. No ale siedząc tak w tym samochodzie mówię, kurczę, w sumie no jednak nie było tak źle, podobało mi się to wszystko. No i napisałem do Przemysława wiadomość i tego samego dnia jeszcze raz spotkaliśmy się na Prosecco, pamiętam, prawda?
dokładnie.
Ja opowiadałem, że ja bardzo lubię wino musujące, to, tamto i mam przed oczami cały czas ten widok, jak szedłeś ze społecznego jakiegoś takiego sklepu z siatkami. Widziałem tylko, że wystaje tamto Prosecco. Ja mówię, Boże jedyny, gdzie ja po prostu trafiłem?
No, zobacz jak trafiłeś.
Tak to wyglądało. Kończymy, Przemysław, opowiadanie tej historii, ponieważ musimy zostawić szczegóły dla siebie i może też na inny materiał. Także kochani, bardzo wam serdecznie dziękujemy za to, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani. Ja może jeszcze dodam w sumie, nie będziemy teraz...
Ja, myśl, ja myślę, że każdy tu się spodziewał jakiejś nie wiadomo jakiej romantycznej historii, niczym z bajek, z filmów Disneya i generalnie Kwiatuszki, tęcze i jednorożce. To niestety było, <laughs> było, było to zupełnie inaczej i w sumie z takiej...
Boże, Przemysław, co ty mówisz? Perspektywy czasu, no piękna historia to jest. Chciałem już zakończyć ten film, ale stwierdziłem, że jednak jeszcze tego nie będę robił. Może uda nam się jeszcze coś dzisiaj nagrać. Także na ten moment dziękujemy wam za uwagę. Dajcie znać, czy takiej opowieści, takiej historii naszego poznania, tej prawdziwej się spodziewaliście i no, komu wierzycie. Naprawdę mówię wam, że moja wersja jest prawdziwa.
Por ti, baby, doy el mundo y la mitad de mi corazón. Baby, tú y yo queriéndonos, sintiéndonos.
Zobaczcie, czego się nie zrobi dla zdjęcia na Instagram.
Zapalenie płuca.
Ewa, zanurz się.
Ja to spójrz.
Zanurz się tam. Im szybciej to zrobisz, tym lepiej.
Majtki mi.
<laughs> Nie, słuchajcie, to jest po prostu...
Fajnie tu jest.
O, ale teraz jest przyjemnie.
To jest prawdziwe morsowanie. Przemysław, zimno czy nie?
Proszę nam tu teraz zdjęcia zrobić. Jak już przeszliśmy.
Zimno?
Kotek, dawaj.
Nie, jest już okej.
Ja nie mam spodenek do kąpieli.
No dawaj.
To ściągnij.
Nie wiem, jak ja będę.
Okay. Się nie skurczą.
I to by było wszystko na dzisiaj, kochani. Bardzo wam serdecznie dziękujemy, że byliście z nami. Oczywiście zostawcie subskrypcję. Widzimy się w kolejnych vlogach. Do zobaczenia. Pa!